25 lat temu, ponad 25 lat temu został utworzony rezerwat Czmoń. Zapraszam Was teraz w krótką, zielarską podróż po rezerwacie, po jego cudach przyrody wczesnowiosennych, więc głównie skupimy się na runie leśnym. Ciekawa jestem, co tutaj spotkamy. A będziemy przechadzać się grądem, czyli lasem dębowo-grabowym. Zapraszam. I mamy pierwsze cuda, a właściwie pierwsze cudo, przylaszczkę pospolitą. Zobaczcie. Pięknie widać wybarwienie tych kwiatów. Piękne, niebieskie, szafirowe nawet, ze złotym środkiem. A liść przylaszczki tutaj mamy, proszę bardzo. Oto jest liść. Przypomina kształtem wątrobę. I dawniej już wiedziano, że przylaszczka może leczyć schorzenia wątroby. Ziarnopłon, ponieważ ma bulwki, które przypominają kształtem ziarna pszenicy, nazywany był też dawniej pszonakiem. Te bulwki po ugotowaniu w okresach głodu nasi przodkowie jadali, natomiast kochani, uważajcie i sami nie sięgajcie, jeżeli do końca nie znacie tej rośliny, a nawet jeżeli znacie, to trzeba pamiętać o tym, że jest to roślina z rodziny jaskrowatych, więc ona jest silna w działaniu, zawiera też wiele związków, które w nadmiarze mogą Wam zaszkodzić. Dlatego, jeśli chcecie sięgać po ziarnopłon, to na początku bezpiecznie korzystajcie na przykład z naparów z ziela, a ziele to jest ta część rośliny, tak? Czyli kwiat tutaj z łodyżką, z liściem, napary z ziela, na przykład przy łuszczycy, przy problemach skórnych możecie korzystać lub chociażby zmiażdżone liście można przykładać w miejsca opuchnięte. To tak też z medycyny ludowej. I na początek tyle o ziarnopłonie. Idziemy dalej. Jeśli zamarzy Wam się porcja minerałów i mikroelementów na śniadanie, to proponuję Wam sięgnąć po podagrycznik. Oczywiście my go z rezerwatu zbierać nie będziemy, ale podejrzewam, że macie czasem też na ogrodach, działkach. A to cudo to łuskiewnik różowy. Należy do rodziny zarazowatych i jest taką ciekawą rośliną, ponieważ nie uczestniczy sam w procesie fotosyntezy. Musi składniki i sole mineralne pobierać z innych źródeł.
Nasz spacer po grądzie, przepięknym grądzie na terenie rezerwatu Czmoń dobiegł końca, ale przygoda z ziołami jeszcze nie. Znaleźliśmy dzisiaj, w zasadzie mój mąż znalazł dla Was wspaniałą roślinę łuskiewnika różowego. Ja widziałam go pierwszy raz na żywo, więc jestem jeszcze pod wrażeniem. Także mam nadzieję, że <laughs> tak jak ja jestem zadowolona, szczęśliwa i mogłam go podziwiać, tak Wy też będziecie czuli taką niesamowitą radość z tego, jak piękne cuda są w naturze. Kochani, to nie był pierwszy spacer po cudownych okolicach, ale jest to pierwszy film z tytułu Piękne miejsca. Będzie takich więcej. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Oczywiście subskrybujcie, dawajcie mi komentarze, piszcie, zawsze mnie to interesuje, czego chcecie się dowiedzieć, o czym mają być filmy, może o jakichś miejscach tutaj w Wielkopolsce, które chcecie polecić, to chętnie pójdę i okiem zielarki detektywa pobawię się dla Was w odkrywanie piękna przyrody, a tymczasem bądźcie zdrowi i szczęśliwi i niech Wam się darzy.